Działkowców. Polski Związek nie został, nawet nie mają zastrzeżenia, że istnieje Polski Związek Trybunał Konstytucyjny. I to nie można, przecież nie jest organizacją faszystowską, jakoś działającą na szkodę państwa, żeby to można zlikwidować. A drugi fakt, proszę państwa, zapis Trybunału Konstytucyjnego jest mylny pod tym względem. Mylny, ponieważ zlikwidować Polski Związek Działkowców, jak i inne stowarzyszenia, jakie są, to może tylko sąd, a nie Trybunał Konstytucyjny, takie są przepisy. I chciałem powiedzieć w tym wypadku, jak się pan pytał, że nawet z okręgu gdańskiego została napisana skarga do Trybunału w Strasburgu na te zapisy Trybunału. No oprócz tego Krajowa Rada też wystosowała skargę i chcę odpowiedzieć, bo otrzymaliśmy odpowiedź i to do Gdańska, i do Krajowej Rady, że skarga została przyjęta w Strasburgu i będzie rozpatrywana. A nie chcę, ja tu nie mieszam się, bo nie powinniśmy się mieszać do spraw politycznych, ale chcę powiedzieć, jeszcze nie ma sprawy w Strasburgu, gdzie Polska by taka prawda. Ale teraz to chciałbym, żeby faktycznie może odczytamy najpierw te stanowiska, jakie my tutaj przygotowaliśmy, a później ktoś będzie chciał zabrać głos. Bardzo bym prosił z obu tych okręgów tutaj, gdańskiego i słupskiego, żeby faktycznie parę słów, żeby, bo słuchają, ludzie słuchają, w oknach też słuchają, żeby usłyszeli, co jest i jak my patrzymy się na te sprawy.
Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Rojek, jestem przedstawicielem ogrodu imienia Obrońców Seniora w Gdańsku. W związku z powyższym, proszę Państwa, spotkaliśmy się tutaj i widzę, że władza nasza ma nas głęboko gdzieś tam, proszę Państwa. Nie oszukujmy się, mamy zgodę na manifestację, zablokujmy drogę i wówczas przyjdzie wojewoda lub przyjdzie ktoś do nas. Momencik. Ktoś przyjdzie do nas albo podnieśmy jakieś hasła, żeby nas nie traktowano jak dzieci. Nie po to my tu stoimy i marzniemy, żeby wojewoda i marszałek siedzieli w ciepłe i się nam z nas śmieli. A wracając do tego, co mówił prezes, proszę Państwa, stowarzyszenie jako Polski Związek Działkowy, jako stowarzyszenie już istnieje od dawna. To dla tych, co Państwo to nie wiedzą. I proszę Państwa, nie oszukujmy się. Cała ustawa, którą planuje, to idzie w tym kierunku, żeby zlikwidować ogrody, przekazać teren dla deweloperów. Że to oni nas zlikwidowali w ciągu 2-3 lat, żeby przestał istnieć ogrody działkowe jako takie, bo te tereny, które myśmy własnymi siłami, właśnie babka, nie babka polikwidowali, to w tej chwili chcą zabrać nam na mieszkania, bo to jest najładniejszy teren, uzbrojony i pieniądze. Proszę Państwa, nie oszukujmy się, popatrzcie, ile miasto dostaje za nasze tereny, a ile dostanie, jeżeli deweloper wykupi ten teren. Dziękuję.